Czy lęk może wpływać na moje serce? I tu odpowiedź będzie tak. Twoje szalenie bijące serce jest bardzo mocno połączone z Twoim układem nerwowym. I kiedy Ty myślisz, że coś Ci grozi lub myślisz o czymś, co będzie nieprzyjemne, Cię czekało, to zdecydowanie reaguje Twój układ nerwowy razem z Twoim serduchem i Twoje serducho może bardzo intensywnie pracować. To może być zdecydowanie fałszywy alarm, bo w zasadzie nie ma przed Tobą żadnego niebezpieczeństwa, ale samo pomyślenie o tym, że będziesz mieć egzamin, ktoś będzie Cię oceniał lub masz się pojawić w miejscu, w którym czujesz, że możesz źle wypaść, nawet taka sytuacja może sprawić, że Twoje serce będzie bić szybciej. Dobre informacje są takie, że można regulować pracę serca poprzez oddech. No i tu możemy zdecydowanie wpływać, aby serce biło wolniej, czyli kiedy zaczynamy pracować z oddechem, możemy właśnie wpływać na to serducho. Więc kiedy masz problemy, że twoje serce zaczyna pracować szybciej, zaczynaj oddychać. Głęboki wdech i powolny wydech. Dzięki temu wysyłasz sygnał do swojego mózgu, że jest bezpiecznie, a kiedy on myśli, że jest bezpiecznie, bo oddychasz spokojnie, no to zaczyna się wyciszać twój układ nerwowy, no i twoje serce zaczyna bić wolniej. Więc jak najbardziej jedno jest z drugim połączone, ale można to regulować, można na to wpływać. Jeżeli masz pytanie, zadaj w komentarzu, ja chętnie odpowiem. Wszystkiego dobrego. Monika Świtoń.